Witam. Neuroplastyczność to zdolność mózgu do zmiany i adaptacji w odpowiedzi na nowe doświadczenia, naukę i rozwój. Dzieci mają niezwykle plastyczne mózgi, szczególnie w okresie między narodzinami a 10. rokiem życia, co sprawia, że jest to kluczowy czas w kształtowaniu ich osobowości, przekonań oraz nawyków. W tym wieku mózg dziecka intensywnie tworzy nowe połączenia neuronowe, a stare i nieużywane są eliminowane, co oznacza, że doświadczenia i otoczenie mają ogromny wpływ na rozwój. W tym okresie rozwoju dziecka tworzą się fundamenty osobowości. Dziecko buduje swoją tożsamość i rozwija pierwsze przekonania o tym, kim jest. Kształtują się nawyki. Mózg jest najbardziej podatny na tworzenie nowych połączeń, co oznacza, że powtarzane czynności stają się nawykami, które mogą przetrwać przez całe życie. Rozwijają się zdolności społeczne. Dzieci uczą się, jak nawiązywać relacje, współpracować, radzić sobie z konfliktami i rozpoznawać emocje. Jak wspierać rozwój dziecka zgodnie z neuroplastycznością? Stymulujące środowisko. Zapewnienie dziecku bogatego, różnorodnego środowiska jest kluczem do wspierania neuroplastyczności mózgu. Mózg dziecka rozwija się w odpowiedzi na bodźce, dlatego ważne jest, aby dostarczać mu nowych doświadczeń. Zabawy sensoryczne. Pozwól dziecku eksplorować różne tekstury, dźwięki i smaki. Zabawy sensoryczne pomagają w tworzeniu nowych połączeń neuronowych. Różnorodne aktywności. Zachęcaj dziecko do angażowania się w różne zajęcia. Rysowanie, muzykę, taniec, sporty czy eksperymenty naukowe. Każda aktywność stymuluje inne obszary mózgu. Ograniczenie czasu przed ekranem. Nadmierne korzystanie z technologii może ograniczać rozwój poznawczy dziecka, ponieważ nie dostarcza wystarczająco różnorodnych bodźców. Budowanie zdrowych nawyków. Nawyki, które dziecko rozwija w okresie między narodzinami a 10. rokiem życia, mają tendencję do utrwalania się na całe życie. Pomóż dziecku rozwijać zdrowe wzorce zachowań. Codzienna rutyna. Wprowadź stały harmonogram dnia, co pomoże dziecku nauczyć się organizacji czasu i odpowiedzialności. Pozytywne nawyki zdrowotne. Ucz zdrowych nawyków, takich jak regularne mycie zębów, aktywność fizyczna, zdrowe jedzenie i dbanie o sen.
Samodyscyplina. Pomóż dziecku rozwijać zdolność do odkładania gratyfikacji. Na przykład, grając w gry planszowe, ucz czekać na swoją kolej, co wzmacnia kontrolę impulsów. Rozwijanie inteligencji emocjonalnej. Pomóż dziecku zrozumieć, co czuje i naucz je zdrowych strategii radzenia sobie z trudnymi emocjami. Rozmawiaj o emocjach. Naucz dziecko nazywać swoje uczucia i rozmawiać o nich otwarcie. Zadawaj pytania takie jak: jak się teraz czujesz lub co cię zdenerwowało. Ćwiczenie empatii. Ucz dziecko rozumienia emocji innych ludzi poprzez zabawy w odgrywanie ról lub czytanie książek, które pokazują różne uczucia bohaterów. Nauka technik relaksacyjnych. Pokaż dziecku proste techniki, takie jak głębokie oddychanie, aby pomóc mu radzić sobie ze stresem. Wzmacnianie umiejętności poznawczych. Mózg dziecka rozwija się najlepiej, gdy jest regularnie stymulowany przez wyzwania intelektualne. Wspieraj rozwój zdolności poznawczych poprzez zabawy edukacyjne, układanki, gry logiczne, łamigłówki i gry pamięciowe. Pomagają rozwijać zdolności analityczne. Czytanie książek. Codzienne czytanie wspiera rozwój językowy i pobudza wyobraźnię dziecka. Zachęcaj do zadawania pytań i opowiadania historii. Rozwiązywanie problemów. Daj dziecku możliwość samodzielnego rozwiązywania problemów, na przykład poprzez budowanie konstrukcji z klocków. To wspiera rozwój kreatywności i umiejętności logicznego myślenia. Zachęcanie do eksploracji i eksperymentowania. Dzieci w tym okresie są naturalnie ciekawskie i chętne do eksperymentowania. Wspieraj tę ciekawość, ponieważ pomaga ona w tworzeniu nowych połączeń neuronowych. Odkrywanie przyrody. Spędzaj czas na świeżym powietrzu. Zachęcaj do obserwowania roślin, zwierząt i zmieniających się pór roku. Eksperymenty naukowe w domu. Proste doświadczenia, takie jak mieszanie barwników czy budowanie wulkanu z sody oczyszczonej, pomagają rozwijać myślenie przyczynowo-skutkowe. Budowanie silnej więzi emocjonalnej. Bezpieczne przywiązanie między rodzicem a dzieckiem wspiera rozwój mózgu. Dzieci, które czują się kochane i akceptowane, mają większą pewność siebie i lepiej radzą sobie z wyzwaniami. Regularny czas spędzany razem. Baw się z dzieckiem, rozmawiaj i okazuj zainteresowanie jego światem. To wzmacnia poczucie bezpieczeństwa. Chwalenie i wsparcie emocjonalne. Doceniaj wysiłki dziecka, a nie tylko osiągnięcia. Zachęcaj do prób i nauki na błędach. Jakie są skutki zaniedbania neuroplastyczności w tym okresie?
Brak odpowiedniej stymulacji i wsparcia może prowadzić do opóźnień w rozwoju poznawczym i emocjonalnym. Dzieci, które nie otrzymują różnorodnych bodźców, mogą mieć trudności w nauce, problem z kontrolą emocji i niską pewność siebie. Zaniedbanie zdrowych nawyków może prowadzić do trudnych do zmiany wzorców zachowań, które utrwalają się w dorosłym życiu. Podsumowując, wychowywanie dzieci z uwzględnieniem neuroplastyczności mózgu daje rodzicom ogromną możliwość wpływu na przyszłość swoich dzieci. Okres między narodzinami a 10. rokiem życia to czas wyjątkowej podatności na nowe bodźce i doświadczenia. To wtedy mózg dziecka rozwija się najbardziej dynamicznie, tworząc tysiące nowych połączeń neuronowych, które będą fundamentem jego osobowości, nawyków, przekonań i umiejętności w dorosłym życiu. Bogate środowisko pełne różnorodnych doświadczeń przyczynia się do rozwoju zdolności poznawczych i emocjonalnych dziecka. Zdrowe nawyki ukształtowane w tym okresie, takie jak aktywność fizyczna, zdrowe jedzenie i regularne czytanie, będą towarzyszyć dziecku przez całe życie. Zrozumienie emocji i rozwój inteligencji emocjonalnej pomagają dziecku w radzeniu sobie z wyzwaniami, uczą empatii i budują zdrowe relacje z innymi. Rozwijanie umiejętności poznawczych poprzez edukacyjne zabawy i aktywności wspiera rozwój intelektualny i zdolność do rozwiązywania problemów. Silna więź z rodzicem daje poczucie bezpieczeństwa, wzmacnia pewność siebie dziecka i sprzyja budowaniu zdrowych przekonań o sobie i świecie. Wczesne lata życia dziecka są okresem, w którym neuroplastyczność mózgu pozwala na tworzenie trwałych nawyków i przekonań. Dlatego odpowiedzialne, świadome wychowanie z uwzględnieniem tej wyjątkowej zdolności mózgu daje szansę na wychowanie szczęśliwego, zdrowego i dobrze przystosowanego dorosłego człowieka. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam.